Energia geotermalna. Czym jest, jak ją wykorzystujemy? Oczywiście energia geotermalna polega na wykorzystaniu energii cieplnej pochodzącej z gruntu. I tutaj to wykorzystanie energii geotermalnej może wyglądać w ten sposób, że po prostu instalujemy pompy ciepła i wykorzystujemy to, że pod ziemią ta temperatura jest wyższa niż na przykład na powierzchni, temperatura powietrza, no i używamy pomp ciepła, albo też możemy eksploatować głęboko położone warstwy gorącej wody. Dziś raczej skupimy się na tym drugim wykorzystaniu, czyli o wykorzystaniu tej ciepłej wody i jej oczywiście po wykorzystaniu, odebraniu tego ciepła, wpompowaniu do ziemi. Ponieważ o pompach ciepła już jest materiał na kanale. I tak, oczywiście potrzebujemy takiego źródła tej gorącej wody. To jest podstawa. Te źródła są na różnych głębokościach. Oczywiście, żeby je móc w sposób ekonomiczny i tak dysponując obecną technologią wykorzystać, one nie mogą być głębiej niż na przykład kilka kilometrów. Temperatura też jest ważna, żeby po prostu nie trzeba było dogrzewać tej wody, jak to niekiedy ma miejsce u nas w Polsce, chociaż nawet takie coś jest opłacalne. Ale od początku. Oczywiście używa się głębokich odwiertów dochodzących do tych zbiorników z gorącą wodą. Tą wodę się po prostu pobiera, wypompowuje się spod powierzchni i wykorzystuje się ją w układach ogrzewania. Ta temperatura wody może mieć kilkadziesiąt stopni, a przy tych niższych warstwach, gdzie to ciśnienie jest bardzo duże, nawet ponad 100 stopni Celsjusza. I wykorzystywanie tej energii cieplnej na przykład do układów ogrzewania, centralnych układów ogrzewania, nie tylko w domach jednorodzinnych, ale też w takim większym zastosowaniu. Po prostu ta woda, nie musimy jej podgrzewać, a ona już jest gorąca. Ta gorąca woda może być też wykorzystywana do produkcji energii elektrycznej. Ale w tym przypadku ta temperatura musi być już naprawdę spora, żebyśmy po prostu nie musieli jej podgrzewać, chociaż tak jak powiedziałem, nawet to niekiedy jest ekonomicznie i technicznie ok. Oczywiście pozwala to na takie bardzo fajnie wykorzystanie tego ciepła. Pamiętajmy, że to jest tak zwana energia odnawialna. Koszt eksploatacji, gdy już wybudujemy infrastrukturę, jest niski. Właściwie brak takiego negatywnego wpływu na środowisko. Jeśli to zabezpieczymy, to wydobywanie się w niektórych przypadkach tych gazów czy też minerałów szkodliwych do atmosfery właściwie jest wyeliminowane. Takie, można powiedzieć, instalacje nie psują krajobrazu. Pogoda, jak to ma miejsce w innych odnawialnych źródłach energii, nie musi być odpowiednia, nie musi spełniać szeregu warunków. Więc takie wykorzystanie energii geotermalnej ma bardzo dużo zalet. Oczywiście inwestycje są drogie, dochodzi do korozji urządzeń. To ta raczej możliwość wydostania się tych szkodliwych substancji do atmosfery, ale to wszystko da się wyeliminować, tylko że musimy mieć źródło. Jeśli mamy odpowiednie źródło umiejscowione w odpowiednim miejscu, czyli na odpowiedniej głębokości, to nie ma większych przeciwwskazań, żeby takie coś wykorzystać. Żeby po prostu wykorzystywać tą wodę, którą później po odebraniu jej temperatury ciepła wpompowuje się z powrotem do tego źródła, do tych warstw wody. I tutaj musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, żeby to odebranie tej energii cieplnej nie spowodowało, że dojdzie do wychłodzenia danej warstwy, albo żeby też ona się nie przemieściła, do czego też niekiedy dochodzi. Więc oczywiście nie jest to idealny dostęp do energii, czy też do ciepła, ale posiadający bardzo, bardzo wiele zalet. Do tego w Polsce naprawdę w wielu miejscach możemy to całkiem fajnie zastosować. Jeszcze tu wspomnę o czymś innym. O tym, że niekiedy wykorzystuje się warstwy skał nieprzepuszczające, żeby wpompowywać, gdzie temperatura jest całkiem fajna, gdzie wpompowuje się po prostu chłodną wodę. Z zewnątrz my wpompowujemy, tam nie ma tej wody, wpompowujemy tą wodę i wypompowujemy ją, kiedy ta woda po prostu się nagrzeje. Nie nagrzewamy tej wody w taki bardziej tradycyjny sposób za pomocą pieca, kotła, energii słonecznej czy jakiejkolwiek innej, tylko wykorzystując to ciepło w głębi ziemi. Oczywiście nie w takiej postaci jak pompy ciepła, tylko po prostu na taką większą skalę, na większe głębokości. Więc energia geotermalna to coś bardzo fajnego, coś, co naprawdę może być fajnym rozwiązaniem, jeśli potrzebujemy tego źródła ciepła i też źródła energii elektrycznej, chociaż w tym przypadku te warunki, jakie musi spełniać ta woda, to źródło, ta warstwa gorącej wody są o wiele większe, ale jednak coś bardzo fajnego, coś, o czym niestety wiele osób zapomina i zapomina, że takie wykorzystanie tych troszkę innych źródeł energii odnawialnych też może być bardzo fajnym rozwiązaniem. Wystarczy spojrzeć na Islandię, chociaż Islandia to w ogóle ma te warunki do energii geotermalnej, do jej wykorzystania genialne i tam oczywiście to wykorzystanie jest świetne. W Polsce, tak jak wspomniałem, również są miejsca, gdzie wykorzystanie tej energii geotermalnej mogłoby być fajną opcją. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie te badania oraz inwestycje, ponieważ same badania nic nie dają, spowodują, że pojawi się więcej takich instalacji, które pomimo początkowych kosztów później są bardzo fajnym rozwiązaniem. Nie wpływają w sposób negatywny na środowisko, w większej skali są ekonomiczne i naprawdę potrafią uzależnić od takich czynników zewnętrznych. Czyli mamy po prostu ciepło, bo to najczęściej w polskich warunkach byłoby to tylko źródło ciepła, tylko. No coś wspaniałego, żebyśmy mogli wykorzystywać tą energię geotermalną jako źródło ciepła w Polsce, a jako produkcja energii elektrycznej też mogłaby być to jakaś opcja. Więc kolejne źródło odnawialnej energii, powtarzam to po raz 10, kolejna fajna rzecz, kolejna rzecz, o której w Polsce jakoś o szerokim wykorzystaniu nie słyszymy. Chociaż według tych badań, według tych analiz, do których udało mi się dotrzeć, chociaż to tylko dostęp przez sieć, to w Polsce całkiem duże obszary mogłyby być, jakby to powiedzieć, mogłyby spełniać warunki, żeby tam taka infrastruktura powstała. Ale oczywiście potrzebne są pieniądze, dalsze badania i może część naszych problemów z ciepłem, z energią elektryczną byłyby rozwiązane. Wiesz coś więcej, znasz się na temacie? Oczywiście sekcja komentarzy. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.